Siema, siema, cześć, cześć, witam bardzo serdecznie. I słuchajcie, dzisiaj pogadamy sobie o RoadCraft, czyli nowej grze od Serbów. I ja ten film cały czas czekałem, aż dostanę odpowiedź od... Bo napisałem maila z zapytaniami o kil- kilka rzeczy się zapytałem. Czy gra będzie na tym samym silniku na przykład? Czy e, będzie taki sam dzień i noc, tak jak mamy w SnowRunnerze, nie? I parę takich pytań zadałem dość istotnych i nie dostałem odpowiedzi. Ale słuchajcie, dzisiaj e, dostaliśmy na, mm, na forum Focus Entertainment napisał e, taki dość długi, e, to znaczy dość długi, no post, w którym zawarł kilka odpowiedzi na pytania, najczęstsze pytania, więc teraz wam e, pokażę, co tam napisali. No i słuchajcie, mamy tutaj mm, hello everyone, here is RoadCraft, e, najczęściej zadawane pytania i co to jest RoadCraft, czy to jest expansion SnowRunner, czyli to jest dodatek do SnowRunnera. No i odpowiadają, że nie, to nie jest dodatek, że to jest osobna gra i, i to nie, nie należy tego traktować, czyli tak samo jak mamy SnowRunnera, mamy ekspedycję, to teraz będzie RoadCraft, nie? Jaka, jaki jest cel gry? What is the purpose of the game? No i tutaj, żeby tam naprawiać zdewastowany teren. No i a propos tego zdewastowanego terenu, zaraz puszczę wam trailer i mam jakieś takie dziwne... Coś mi tutaj nie gra, ale to może tylko moje takie odczucie. No ale lećmy dalej, nie? Mm, ym, yy, czy, czy mogę prowadzić ciężarówkami, czy to jest tylko fleet managing? Znaczy, no, czy mogę prowadzić ciężarówkami? Tak, możesz prowadzić ciężarówki i tak dalej, różne tam będą pojazdy. Czy mogę budować budynki w następnym? Jest. Nie, nie możecie budować budynków, możecie naprawiać tylko drogi, mosty, infrastrukturę elektryczną, czyli napięcie, zasilanie, wysypywanie piasku gdzieś tam, zbieranie debris, no i, no i to tyle, nie? No i dalej. Czy kierownice będą na starcie działać? No planują i chcą, żeby był podstawowy support do kierownic na starcie gry, na release day, czyli na, na launch day, czyli na, na start gry. Więc pewnie Basic, no to pewnie um, Thrustmaster, Logitech, te kierownice na pewno będą na starcie, a potem pewnie jak będą pisać w komentarzach, to pewnie będą dodawać patche, które będą dodawać resztę kierownic. Pewnie tak będzie, nie?
I to jest, słuchajcie, dość ciekawe. Will the in-game physics the same as SnowRunner, czyli fizyka w grze będzie taka sama jak w SnowRunnerze. I słuchajcie, jest informacja, że ta, ta gra jest na nowym silniku. Na nowym silniku. Ale e, we're still using the Havok Physics Engine, czyli dalej używamy Havoka e, do fizyki w tej grze. But the major intention of the uh, Swarm engine comes with not a difference. No, ale większość silnika będzie inny, ale fizyka będzie z Havoka. Więc jak będziemy jechać spychaczem, to prawdopodobnie sobie tam te różne e, rzeczy, które będziemy spychać, mogą sobie latać, fruwać. No, zobaczymy, nie? Ile map na start? osiem map, yy, prawdopodobnie dwa rejony. To może być tak, że dwa rejony z czteroma mapami może być, coś takiego może być, nie? Yy, ile misji będzie na at the launch? The game sandbox approach allows you to choose your own objectives, but the each map will offer a few dozen. Kilka tuzinów każda mapa. Kilka tuzinów to to jest co? To no, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści, coś takiego. No dobra, nie? Can we build roads anywhere? To jest dość ciekawe. Czy możemy budować drogi gdziekolwiek? Yes. Tak, możemy, nie? Will there mods at launch? Czy będą mody? Nie, nie będzie modów na starcie, bo yy, narzędzie do modowania się różni od tego, które jest w SnowRunnerze i dopiero później zostanie zaimplementowane i w późniejszym etapie się pojawią mody. Will there be a co-op at launch? Yy, czy będzie co-op na starcie? Yes, there will be multiplayer and crossplayer, czyli multiplayer i crossplayer będzie na starcie i cztery osoby będą mogły w nim grać. To akurat nie ma napisane o czterech osobach, ale z innego źródła wiem, że są cztery osoby. No i teraz słuchajcie, jak wejdziemy sobie na Steama, to mamy tego naszego pięknego RoadCraft, nie? No i sobie weźmiemy tutaj, o, odpalimy trailer. I teraz
When I was a kid, I couldn't wait to leave this town behind.
i teraz wam powiem, z czym ja mam tutaj problem. Mianowicie tutaj gra jest przedstawiona, że no wiadomo, Saber i Focus.
But what's that saying? Man plans and God laughs. Well, he must have had a good one on my
I patrzcie, breaking news, nie? Flood, yy, yy, mining region, yy, czyli no, powódź była, nie? I kurna, no jak jest powódź, to tak raczej nie wygląda. No jak jest powódź, to raczej domy, no pamiętacie obrazki od nas z Polski, jak była w dziewięćdziesiątym siódmym powódź, to domy by miały takie ślady od powodzi i tak dalej, a tu ewidentnie, patrzcie, jeden budynek, drugi, tu budynek, tu pół budynku nie ma, tu są jakieś ślady jak od artylerii, jakby pociskiem dostali, tutaj, tu pół dachu nie ma, no tutaj, no ja rozumiem, no jest powódź, tu przechodzi woda na przykład, czy coś i się zawalił, no ale To wygląda raczej miasto, tu jakieś ślady, tak jakby też od artylerii. To wygląda jakby było, mi, ja mam takie skojarzenie i napiszcie mi, czy tylko ja mam takie skojarzenie, że to miasto wygląda jakby zostało po prostu yy, obstrzałem artyleryjskim potraktowane, nie? I teraz mam taką teorię, że może ktoś wpadł na pomysł u Serbów, że słuchajcie, no tutaj mamy wojnę, więc zrobimy tak, że na przykład jest zbombardowane miasto i trzeba je naprawić po, po tam po wojnie, nie? A ci nie, co ty, bo tu zaraz będzie zadyma, tu zaraz nam tą grę zbanują, tego nie zrobimy, nie? Mówi, no to ty, no to jak to ogarnąć? No to zróbmy, że powódź. Ale rozwalone budynki już zostały i to mi się jakoś tak źle kojarzy. Naprawdę,
Account.
Greatest natural
może
When the water
disaster
dlatego, że, może dlatego, że za dużo jest tych obrazków z Ukrainy i to, to, to mi nie wygląda na zalane miasto. No są tutaj na przykład jakieś takie rzeczy, ale te budynki, no. Te budynki wyglądają normalnie, jakby były bombardowane i to jakoś tak jest dziwne.
receded, it carried away everything we ever had.
Dobra, most, na przykład zalany statek, wszystko jak najbardziej, to wygląda jak powódź, nie?
It also gave me a reason to stay.
Tutaj też to wszystko powódź jak nic, nie?
already begun moving to the
Ale tu,
Truth is, we can't stop what's
no tu, no patrzcie, no kurna, no tu na przykład to, no tu jakieś takie dziury dziwne, nie? To, to nie wygląda jak z miasto po powodzi, nie?
coming. The important thing is
O, tu na przykład, tu, o spoko, nie? Patrzcie, tu woda na przykład, jakaś rura się urwała, drogi nie ma, coś tu, jakiś most przerwany, czy tam coś. Jak najbardziej, to jak najbardziej, powódź jak nic, nie?
that we rebuild.
No i tu jakieś takie, wiecie, rzeka niesie śmieci, to się gdzieś tam spiętrzyło, trzeba, te, jak najbardziej, to spoko, nie? No. Jakieś kontenery wywalone, pewnie, jak najbardziej, super, nie? Utknąłem, dobra. Słuchajcie, drogę będzie można zbudować wszędzie, tylko jestem ciekaw, czy będzie trzeba gdzieś jechać po piasek, potem ten piasek wysypać, potem gdzieś jechać, zrobić yy, cement, zrobić ten yy, asfalt i potem dopiero dowieźć do maszyny i potem wyasfaltować. Może być to ciekawe, nie? I drogę można wszędzie zbudować. Hmm. To znaczy pewnie w, w miarę możliwości, bo wątpię, żeby można było zrobić przez rzekę. No ale co, chyba że tyle piasku tam wysypiemy? Nie, no raczej nie.
No. I tutaj o ile ten, te maszyny jak jeździły, te ciężarówki i tak dalej w tym trailerze, to widać było, że to jest po powodzi. To było spoko. Ale te pierwsze budynki, to powiem wam, że dla mnie jakiś taki niesmak troszeczkę, nie? Ale dobra, zobaczmy sobie teraz ten, foty. Bo tu mamy jeszcze foty. No, zaraz, zaraz, za daleko pojechałem chyba. Dobra, to mamy wiadomo, no to tutaj mamy, tutaj będziemy sprzątać sobie, nie? Mm-hmm. No i zobaczcie, tutaj no kajak na tym. No tu, jeżeli to będzie na przykład, że tornado, bo patrzcie, rozwalone drzewo, to ja kupuję, nie? Kupuję, że to było tornado. To było tornado, wszystko po, wiecie, dachówki rozwalone, drzewo gdzieś fruwało, wpadło w ten, kajak wylądował na dachu, to jest tornado, ja to kupuję, to jest okej, nie? To, to mi się zgadza, to mi się, dwa plus dwa mi się dodaje. Mm, dobra, tutaj mamy gdzieś pustynia, tutaj samochód, zabieramy, no to mi pasuje na tornado na przykład, nie? Tutaj powódź była, rura pękła, coś tam, okej, nie? Mhm. No trochę taka wąska ta droga tutaj, powiem wam, że tak. No tutaj robimy, aha, czyli pieniek jest, słuchajcie, na drodze będzie pieniek, będzie trzeba pieniek wywalić, żeby posypać piachem, zrobić asfalt, dobra, nie? Drzewka będzie można usuwać. Mm, ciekawe. I co? To wszystko na razie, jeśli chodzi o foty. Dobra, planowana data wydania dwa tysiące dwudziesty piąty. dwa tysiące dwudziesty piąty. Nie podali kiedy, więc równie dobrze może być w grudniu. Mm, transmisja na żywo dwudziestego pierwszego sierpnia. Dobra, to już odbyła się w takim razie. Worldwide Review. Dobra, no to co się już, już wiemy, że była, nie? E, dobra, dwa tysiące dwudziesty piąty, kiedy? W grudniu dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli ponad, ponad rok, czy na przykład na lato. Nie wiemy, nie mamy daty premiery, ale w takim razie ja tu sobie kliknę obserwuj, bo mnie ta giera interesuje i podejrzewam, że was też. Dobra, to tyle w tym filmie. Jak wam się podobało, to zostawcie, pamiętajcie, żeby zostawić suba i widzimy się w następnym filmie. Siema, cześć!